Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w takim przeglądzie, powiedzmy miniserii związanej z ekożyciem, najnowszym dodatkiem do The Sims cztery, który naprawdę, powiem Wam, że dosyć pozytywnie na razie mnie zaskakuje, także je-, nie jest źle, powiem Wam szczerze, nie jest źle. Przed Wami dwóch bohaterów, Dorota Kokoszka, jest to simka dorosła z przeszłością, y, która jest stworzona bez modów, jak widać chyba zresztą. Chciałam, y, jak najbardziej stworzyć, y, ludki, które nie będą posiadały modów, tylko posługiwać się grą oraz tym, co nam przyniósł nowy dodatek. Jeśli chodzi o, y, stroje, m, które nam doszły w ekożyciu, to powiem Wam, że jest tak średnio według mnie, bo jako że jeszcze te kobiece rzeczy sp-, są ta, jako takie, tutaj na niej akurat nie ma w tej chwili nic z ekożycia, zaraz Wam pokażę, bo też ma, y, to te męskie to już w ogóle jakoś tak mi nie przypasowały. No ale nic. Y, kim jest Dorota? Dorota jest, y, tajną agentką, o której Wam zaraz powiem w ogóle, dlaczego ona przyjechała do miasta, y, naszego nowego. Y, no i właśnie chciałam Wam pokazać, no, jak ona w ogóle wygląda najpierw, żebyście mieli jakieś wyobrażenie o niej. Ona jest dosyć taką simką, bym powiedziała, znaczy nie, że kontrowersyjną, ale nie jest taką zwykłą, bo widzicie, ma jakieś dziary, y, ubiera się dosyć specyficznie. Ja osobiście nie lubię takich, takiego typu spodni, bo ja wyglądam przynajmniej w nich jak w worku i ona trochę też, ale ona, wiecie, ma szersze biodra, nie jest taka mega super szczupła laska, no bo jest już też w wieku dosyć dorosłym, em, no i też ma jakąś swoją przeszłość. Pokażę Wam szybko jej stroje. E, tutaj strój jest też, który nie ma eko, nie ma dodatku eko, natomiast fryzura jest właśnie z tego dodatku eko. Widzę, że jej kolczyki wchodzą tu. <laughs> Zobaczcie, kosmyk jej tak śmiesznie przechodzi przez kolczyk. E, jeśli chodzi o fryzury z tego dodatku eko, to naprawdę są naprawdę bardzo ładne. No i tak właśnie wygląda nasza Dorota. E, tu ma trochę luźniejszy strój po domu. E, ten strój też nie jest z dodatku, natomiast fryzura jak najbardziej jest z tego dodatku. I ona jest po prostu piękna, naprawdę śliczna. Fryzury bardzo mi się podobają generalnie. E, w kolejnym stroju mamy, e, już, e, rzeczy, ciuszki właśnie z eko, także tak wygląda też bardziej taki, widzicie, na luzie, swobodnie. I tutaj jest, y, piąty strój też z dodatku eko. Mm, buty nie są na pewno z eko, nie wiem, bo tam są chyba takie buty niezbyt eleganckie, a z tego co kojarzę, a zależało mi na tym, żeby właśnie ona tutaj była bardziej elegancka. Y, jeśli chodzi o jej strój, y, oficjalny, to ma sukienkę z eko, y, tu ma strój drugi już nie z eko.
To jest do, co to jest sportowe, tak? Sportowe. No to to jest y, tylko fryzura. Natomiast tutaj już ciuchy też są właśnie z eko, bardzo fajne są. Tutaj jest taka sukienka, która teoretycznie powinna być jako, no nie wiem, elegancka i tak dalej, ale mi się ona kojarzy z taką piżamą, słuchajcie, jeszcze ten kolor, no powiedzcie sami, czy to nie jest piżama. Nie wiem, znaczy, wiecie, można ją używać bardziej może na lato, jako taka zwiewna, delikatna, ale ja ją użyłam po prostu jako piżamę, bo tak mi pasowało. Imprezowy mamy jeden taki, jeden mamy z eko. Powiem Wam, że ten strój generalnie na niej wygląda nawet jako tako, ale mi się nie podoba, nie podobają mi się generalnie te spodnie z tą spódniczką jeansową i dałam jej coś takiego, żeby, nie wiem, żeby miała też na sobie coś innego, ale ja osobiście bym czegoś takiego nie założyła i no niezbyt mi się to podoba, aczkolwiek na niej z tymi właśnie żółtymi elementami powiem Wam, że wygląda to dosyć ciekawie na niej. Ona jest w ogóle takim dosyć kolorowym ptakiem, bym powiedziała. Takim, wiecie, niecodziennym. Tu mamy co? Mamy do pływania strój, to już znacie z wyspiarskiego życia. Tu mamy na gorącą pogodę z tymi kolczykami, z lodami. To mi mega do niej pasuje. Ona właśnie jest, kurczę, taka niby elegancka, niby nie. Taka, widzicie, jest. I tu jest właśnie z eko ten strój, jak najbardziej na gorącą pogodę. Na zimną mamy jeden strój taki, a drugi też właśnie z eko. Ta taka kurteczka i takie, nie wiem, to są takie jakby dla mnie są bardziej takie, takie leginsy niż spodnie. One są w, to jest w kategorii generalnie spodnie, ale dla mnie to są takie, wiecie, jakieś takie bardziej leginsy, nie wiem. W każdym razie, jeśli chodzi o właśnie fryzury, to jak najbardziej na tak. Eko życie mnie zaskoczyło pozytywnie i podobają mi się. Natomiast jeśli chodzi o ciuszki, to tak różnie, część jest fajnych, część nie. Dorota ma tutaj jakąś aspirację, którą dałam jej nową. To jest ekoinnowatorka. Ta simka chce stworzyć lepszą, bardziej ekologiczną społeczność. No i właśnie, co do samej Doroty. Ona jest agentką taką, która przyjechała do tego nowego miasta pod przykrywką. Tak, przyjechała właśnie, żeby udawać, że interesuje się ekologią, że chce wprowadzić tu jakieś zmiany, coś lepszego, chce tu wspierać mieszkańców, chce ich poznawać, a tak naprawdę ona ma ukryty cel, musi odnaleźć jakiegoś tutaj, powiedzmy, takiego przestępcę, który się ukrywa właśnie w tym mieście, który też niby jest jakimś zwolennikiem ekologii, coś. I ona musi po prostu go odnaleźć. To jest taki, wiecie, drugi wątek, który będziemy rozwijać. Także ona nie jest typowo eko, ale musi, wiecie, się ukrywać jako właśnie taki mm, podwójny agent, że tak powiem. I ona, no, udaje kogoś innego, kim nie jest, i, ale myślę, że tak naprawdę ta cała ekologiczna przykrywka Mam nadzieję, przynajmniej chciałabym, żeby stała jej się takim, taką codziennością, takim życiem, w którym ona się odnajdzie, że sama stanie się po prostu bardziej ekologiczną osobą. No i jest adeptką recyklingu, także dałam jej po prostu nową cechę. Bardzo fajne w ogóle są te cechy, spoko. Natomiast w mieście mieszka jej brat Dorian Kokoszka. <laughs> Śmiesznie, co? I jej brat, od razu Wam tutaj pokażę, to jest mistrz tworzenia. Ten sim chce zostać ekspertem w dziedzinie wytwarzania. I tak, właśnie Dorian jest takim też dosyć kontrowersyjnym simem, takim, wiecie, no niecodziennym, już widzicie po jego wyglądzie. I on interesuje się absolutnie nie jakąś tam super ekologią, żeby, wiecie, wszystko było eko, zielone, piękne i cudowne i świeże i w ogóle, tylko on po prostu jest zafascynowany różnymi wytwarzaniem różnych rzeczy, wiecie, wyciąga coś ze śmietnika, coś chce przetworzyć, wytworzyć i bardzo go to kręci i on się tym po prostu zajmuje. Ma tutaj cechę nową twórcą, twórca i ma cechę jeszcze friganin. Tak mi się wydaje, że friganin czy freganin po polsku możemy czytać, nie wiem. W każdym razie no, on się tym interesuje, różnym przetwórstwem, wytwarzaniem i tak dalej. To jest po prostu jego pasja i on tylko to widzi w swoim życiu. Bardzo mi się podobają też rzeczy, które doszły w tym dodatku, jeśli chodzi o kolczyki. Także tu ma w nosie właśnie kolczyk i w uszach to generalnie powiem Wam, że to według mnie nie są tunele. Wszyscy na to mówią, że to są tunele, ale dla mnie to nie są tunele, bo to wygląda jak takie rozpychacze. Um, jeden z moich byłych mężczyzn <laughs> był właśnie takim bardzo kontrowersyjnym <laughs> człowiekiem. Miał tatuaże, kolczyki i właśnie on nosił tunele. Ale tunele są, moi drodzy, przecież tunele to są takie, wiecie, puste w środku jakby, a one są pełne. I one są jeszcze dużo większe, oczywiście małe też mogą być, ale one są jakby puste w środku, a nie takie pełne. A te, te pełne to mi się w ogóle kojarzą właśnie, że to są rozpychacze, czyli najpierw właśnie do uszu się wkłada te rozpychacze, żeby one, wiecie, to ucho, żeby tą dziurę rozepchnąć, to jest w ogóle dla mnie jakieś takie dziwne, no ale... I właśnie nie wiem, czy to tunele to jest poprawna nazwa tego, czy to są po prostu takie rozpychacze, wiecie, taki pierwszy etap tuneli, nie, że tak powiem. No, ale generalnie mi się to podoba, pasuje do niego, jak widzicie, on trochę tutaj oko sobie lubi podmalować, lubi być taki, no inny po prostu niż wszyscy. Aha, no i chciałam Wam pokazać jego drugi strój i jego trzeci strój jest właśnie z dodatku eko, buty nie, ale ta kurteczka, spodenki to no są spoko nawet, chociaż powiem Wam, że te dla mężczyzn w ogóle jakoś tak dziwnie leżą na nich, niektóre, no nie wiem, może dlatego, że on jest nastolatkiem, aha, bo nie powiedziałam Wam, on jest nastolatkiem, jak najbardziej tak, to jest młodszy brat y, Doroty, tak, i on tu właśnie w tym mieście mieszka.
Drugi oficjalny strój to też jest właśnie z dodatku Eko. Nie wiem, czy spodnie są z tego dodatku, ale na pewno góra. Jeśli chodzi o sportowy, to ma dwa, ma zwykły i ma też y, spodnie z dodatku Eko na sto procent. Y, do spania ma spodenki i ma dłuższe spodenki. Y, tutaj mamy imprezowo i tutaj mamy imprezowo eko. <laughs> Śmiesznie to mówię, nie? Do imprezowo eko. No, także ej, te spodnie fajne takie. I no widzicie, ta kurtka się powtarza, no ale za dużego wyboru też w ogóle nie mamy, jeśli chodzi o ciuchy dla chłopów. Tutaj mamy też spodnie na pewno z dodatku nowego. Tutaj jest na zimną pogodę i tu jest też na zimną pogodę drugi strój. Bardzo, bardzo fajna jest ta kurtka z tą koszulą właśnie z tego dodatku i te spodnie, no, ujdą, że tak powiem, ujdą, bo no jest tutaj wiele rzeczy, które mi się po prostu nie bardzo podoba i ten kas mnie tak trochę zasmucił, natomiast powiem Wam, że za to miasto i myślę, że wszystkie funkcje, które dostaniemy w tym, nowe rzeczy, które dostajemy razem z tym miastem i z tym dodatkiem, to już myślę, że będą bardzo na plus. Także lecimy do, do gry. Miasto bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Tak mniej więcej sobie przeglądałam co i jak. Tutaj w tej dzielnicy, takiej najbardziej, że tak powiem, zasmrodzonej i okrutnej, którą chyba trzeba zmienić na lepszą. Ten dom tutaj właśnie, gdzie mieszkają ci dwaj, ci dwoje Simowie, dobra, nieważne. Tu, gdzie mieszkają um, ci ludkowie Simowie, <laughs> to jak sobie weszłam właśnie zobaczyć, w jakiej okolicy on jest, to on jest tak na uboczu, ale to naprawdę tak pięknie wygląda. Jeśli chodzi o dom, to po prostu tutaj, tu gdzie jest ta rodzina, w ogóle ten koleś, właśnie on był też na zwiastunie, prawda? To on mega mi się podoba z wyglądu, no jest tak świetnie stworzony, no jest inny, totalnie inny, taki wiecie, no kurczę, zwykle jest tak, że Simowie są tacy do siebie podobni, no wiecie o co chodzi, nie? A on jest po prostu stworzony przez twórców i jest totalnie inny i mega, mega mi się podoba. W sensie nie, że pod kątem, że jest przystojny i w ogóle wow, tylko pod, pod kątem, że jest inny i bardzo mi się właśnie to podoba. W każdym razie byłam zobaczyć sobie, jak wygląda ich domek. I to jest coś nieziemskiego. Naprawdę ja jestem w szoku, że twórcy gry stworzyli coś tak pięknego, więc polecam Wam sobie to zobaczyć. Może na chwilę wskoczymy, tu za chwilę to Wam pokażę wszystkim, którzy tego po prostu nigdy nie widzieli, ponieważ nie posiadają jeszcze dodatku. Więc jestem tym za zachwycona. Serio. Tutaj w tej okolicy bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie te apartamenty sosnowe.
Szkoda, że tylko dwa dostępne lokale, ale no bardzo mnie to zaskoczyło pozytywnie. Tutaj na tych innych parcelach chyba nie, nie byłam. Ciekawe, co tu jest, czy tu można, wiecie, dojść, jak przyjedziemy na ten plac Świerków, czy jakoś piechotą możemy tutaj bliżej podejść, bo tak aż nie, nie rozglądałam się jeszcze tak, wiecie, szczegółowo, tylko tak ogólnie. Nasi bohaterowie mieszkają tu, w apartamentach przy Kamiennej. Tutaj mieszka po prostu brat Doroty. No głównie Dorota będzie taką, wiecie, tą postacią, którą będziemy się zajmować. Brat jest takim dodatkiem męskim, jakimś takim fajnym też wątkiem dodatkowym. No i on właśnie sobie tutaj mieszkał. Niedawno opuścił go jego lokator, lokatorka, dziewczyna, która nie by, oni nie byli parą, byli takimi kumplami, ale ona gdzieś tam wyjechała na studia, czy no gdziekolwiek wyjechała, pokój jest pusty, także Do, Dorota, jego siostra, mogła się tutaj po prostu wprowadzić i nie miała problemu, wiecie, z wynajęciem czegoś innego. E, ogólnie podobają mi się te, nie wiem, czy wy to widzicie, ale tutaj latają takie, jejku, takie błyszczące, po prostu to wygląda jak um, świetliki. O, mi się to kojarzy ze świetlikami albo z jakimiś um, od drzew, takim pyłkiem, jakimś takim latającym. Bardzo ładnie zrobili tą animację, podoba mi się. Także w wielu, wielu tutaj działkach w ogóle jeszcze nie byłam, nie widziałam, także na pewno sobie coś tam popatrzymy, co i jak. Natomiast no, tą działkę to myślę, że Wam pokażę, bo ona jest po prostu genialna. O, weszłam w tryb budowania, żeby Wam szybko pokazać. Co prawda chyba pogoda jest taka średnia, ale chociaż jakieś słoneczko tu widać, nie? Zobaczcie sobie, jak ona wygląda. No po prostu jest tak nieziemsko zrobiona, jak na, wiecie, możliwości tworzenia w sensie przez E A, nie? Bo jak wiecie, <laughs> oni zazwyczaj te domki tworzą takie, no byle jakie, a tu po prostu nie wiem, kto to robił, ale to jest naprawdę piękne. Zobaczcie, no to jest takie inne i wiecie, dźwig tu jest stworzony, a tu w tym dźwigu jest pokój w ogóle, także ja jestem tym zachwycona. I pokażę Wam, jak sobie zejdziemy niżej, to tutaj właśnie jest taki malutki domek, wszystko jest co potrzebne, w ogóle jakieś dywaniki takie z trawy, fajnie to wygląda. No i właśnie tu w tym dźwigu jest na dole co? Jest łazienka, zobaczcie, na wejściu, w ogóle jak śmiesznie. I mamy drabinę i taką bardzo wysoką drabinę. Ja nawet nie wiedziałam, że te drabiny będą mogły być, zobaczcie, jakie wysokie. Że ci oni, oni, ci simowie będą tu wchodzili po prostu sto lat na to, nie wiem. I w ogóle jestem ciekawa, jak wygląda animacja zjeżdżania po tej drabinie. Bo oni z tego, co kojarzę, mogą, wiecie, wchodzić, no to zawsze wchodzą, ale mogą schodzić tak samo długo albo zjeżdżać, więc jak wiecie, jak czy tu w ogóle taka wysoka drabina ma mm, funkcję animacji zjeżdżania, no bo jak ja bym miała z czegoś takiego zjechać, to chyba bym nie dała rady. No i tu właśnie jest pokój. Ojej, coś mi ta myszka... Tutaj jest właśnie pokój, jest taki malutki łóżeczko, coś tam i no, no sami powiedzcie, no przecież to wygląda świetnie. Ej, naprawdę Popisali się, jeśli chodzi o tą działkę. Od razu tu właśnie widać tą taką brudną, zanieczyszczoną okolicę, ale mega tu zrobili w ogóle. No zobaczcie sobie, te, to, to fajnie, fajnie to wygląda. Naprawdę jestem y, bardzo pozytywnie zaskoczona całą okolicą i uważam, że się postarali. Aczkolwiek te dzielnice znowu są takie, wiecie, małe, nie? Na zasadzie, że pewnie nie ma tak za dużo dochodzenia w jednej dzielnicy, wiecie, o co mi chodzi. Ja lubię, jak możemy pójść tu, trochę tam, pozwiedzać, pochodzić, a tutaj chyba będzie tego dosyć mało, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. No ale ten dźwig, tutaj ta, ta działka mega świetna. Tu nie mogę dalej jechać, bo jestem w trybie budowania, ale tam dalej jest też właśnie domek, kontener do zamieszkania, także taki kontener, budowa to też mega, mega super to wygląda, bo widzicie, że tu pasuje jakby do całego otoczenia tych kontenerów innych i no fajnie, fajnie, podoba mi się, serio. Jesteśmy teraz już w naszej dzielnicy, w której mieszka właśnie Dorian. Tutaj widać ten taki apartamentowiec, bardzo fajnie jest to zrobione. Niestety pada deszcz, także jest tutaj tak smutno dosyć, ale bardzo ładnie, naprawdę, mimo tego deszczu możecie sobie zobaczyć, że cała okolica jest, według mnie jest mocno dopracowana. Tutaj te wszystkie szczegóły. Tu w ogóle jaka fajna jest działka. Tu pewnie coś będziemy mogli zmieniać, bo to jest pewnie ta publiczna taka. Aczkolwiek no ja wiecie, no dopiero odpaliłam ten dodatek i no nie miałam za bardzo nastroju, żeby robić to wcześniej. I dzisiaj też troszeczkę się zmusiłam, żeby to zrobić, aczkolwiek nie żałuję, bo sam widok tego, co tutaj nam oferują, jest bardzo zadowalający. Szkoda, że tu nie możemy wejść do tego wielkiego budynku, ale otoczenie, stacja benzynowa, no fajnie, kurczę, tylko dziwne jest to, że robią nam w Simsach jakieś, wiecie, stacje benzynowe, a samochodów nie ma, także no, ale jeżdżą, prawda? Jeżdżą samochody, stoją na parkingach, także kochani, wyobraźnia i te sprawy. <laughs> Tutaj mamy mieszkanko właśnie Doriana. Jest ono takie dosyć męskie, byle jakie. Ja się na nim nie skupiałam, ponieważ Dorian jest nastolatkiem i no wiecie, no on tutaj nie ma za dużo. Ma tylko tutaj taki salon, ponury. Widzicie, z telewizorem, jakimiś półkami. Tu ma coś do picia w ogóle. Zobaczcie, u, czy to woda, czy coś mocniejszego. <laughs> Szkoda, że tutaj nie ma z tym animacji, ale to pewnie jak będziemy mogli sami sobie coś wytworzyć, to wtedy będzie właśnie ta animacja. Także tak to się prezentuje, no nic, nic nadzwyczajnego, no bo to jest, wiecie, chłop i on tutaj ręki do tego wiadomo nie ma. Tu mini kuchnia, łazienka też troszeczkę zmieniona na te nowe rzeczy. Fajne, takie okrągłe, podoba mi się, to jest takie dosyć nowoczesne wszystko, mam wrażenie. Ten kibelek też, ale, ale podoba mi się. Tutaj jest pokój Doriana właśnie i jak widzicie, no on taki jest, taki jest dosyć ponury, no nie dba o to, wiecie, gdzie mieszka, jak mieszka, wszystko wstawił do tego pokoju, co mu było potrzebne, czyli tutaj jest ta maszyna Domowa maszyna do recyklingu, także tak, proszę, koło łóżka stoi, bo czemu nie, dla niego to nie ma znaczenia. I z tej strony widzicie, ma tutaj kompa i ma tą kolejną maszynę. Jak ona się nazywa? Nie możemy sobie podejrzeć, co to jest. No nic, no ale w każdym razie e, możemy tutaj wytwarzać właśnie te napoje, jak będziemy mieć składniki, nawet możemy ulepszyć. Okej, także fajnie. No i tutaj jest drugi pokój, w którym mieszkała koleżanka Doriana, która się wyprowadziła i dlatego właśnie Dorota, jego siostra, może tu zamieszkać. Nic tu nie ma. Jak widzicie, no potrzebne rzeczy tylko łóżko, komoda, jakieś książki, regał, biurko i to wszystko. Także Dorota musi tu swój komputer gdzieś odpalić, bo ona no, bez komputera, bez jakiegoś, wiecie, tableta, no to jej życie w ogóle no, nie mogłoby istnieć, bo ona no, wszystko musi mieć pod kontrolą. Także moi drodzy, myślę, że sobie zaraz pójdziemy zobaczyć tą tablicę, coś no, może pogłosujemy na coś i zobaczymy, bo pada deszcz, także no niezbyt nas pogoda rozpieszcza, ale Jezu, te śmieci po prostu, to jest straszne, ale powiem Wam, że takie śmieci, gazety, puszki, wiecie, jakieś takie kartony, to no w jakim mieście nie jest to codzienność, powiedzcie, nie? Jak tak się rozejrzycie po ulicach, to naprawdę w niektórych miejscach właśnie tak wygląda, a nawet gorzej. Szczerze mówiąc, to mi jest czasem wstyd za ludzi, że no są tak okrutni i zostawiają tyle śmieci, ale naprawdę powiem Wam, że to jest, ym, to jest taka nasza codzienność. Może nie jest aż tak jak tutaj, bo tu jest taka uliczka już totalnie, wiecie, ze śmieciami. No aż tak to u nas chyba nie wygląda, ale powiem Wam, że momentami mam wrażenie, że to jest nasz świat i że to, że dali nam taki dodatek, możliwość właśnie ekologicznego myślenia i działania, to też może będzie miało jakiś wpływ na nas, ludzi i na nasze otoczenie, na to, co robimy i czy rzeczywiście te śmieci segregujemy, czy nie, bo no, czasem po prostu no, świat jest okrutny i no, takie rzeczy u nas też są. Co prawda może nie na ulicy, ale przy śmietnikach i w jakichś krzakach, ile razy przecież jakieś stare fotele, komody i w ogóle wiecie, co nie tylko, nie? Także no The Sims cztery ma dosyć dużo graczy, także myślę, że no, twórcy chcieli też wpłynąć po prostu tym na nasze życie. Także zobaczymy, czy im się to uda. Dobrze, jesteśmy już na tej parceli takiej publicznej, yy, gdzie możemy głosować, co bardzo mnie interesuje. I tutaj zobaczcie, nic nie ma. To jest puste, yy, no ciekawe, powiem Wam, tylko łazienki i nic poza tym. Także mamy tutaj takie trochę, widzicie, śmietnisko, nie? Takie mm, śmietnisko i tutaj proszę, świrowie czują się jak u siebie. <laughs> Jejku, jak ten sim mi tu nie pasuje, no po prostu serio, przyszedł jakieś śmietnisko.
Fajnie, zobaczcie, lodówka zniszczona. Jeśli chodzi o śmieci, to, to twórcy gry naprawdę <laughs> spisali się bardzo dobrze. Mistrzyni wytwarzania, Tina, to tak, to ktoś dla Doriana. Myślę, że to będzie jakaś może jego guru, nie? Może mu coś podpowie. Fajnie. A my tutaj z Dorotą idziemy do tej tablicy, żeby zobaczyć, co tu można zrobić. Zapoznaj się z najnowszymi plotkami. Potem głosuj na lokalne plany działania i głosuj na projekty dotyczące przestrzeni społecznej. Zobaczymy sobie zaraz co i jak. Dorota ma okres, jak widzicie, bo mam wgranego moda, o którym już Wam kiedyś mówiłam. Slice of Life chyba jakoś tak się nazywa. Jeśli nie wszystko idzie po Twojej myśli, zainwestuj w miejskie projekty, aby pomóc w rozwoju naszej społeczności. No oczywiście, że tak, tylko tak. Teraz na lokalne plany, czy głosuj na projekty dotyczące przestrzeni społecznej? Bo nie wiem. Na lokalne zobaczymy najpierw. Fajnie wygląda ta tablica. O, patrzcie, można z dwóch stron głosować. Super. Lokalne plany działania. Nie wdrożono jeszcze ani jednego lokalnego planu działania. Czas zagłosować. Ja sobie to przeczytam, bo ja muszę wiedzieć, o co w tym chodzi i po prostu za chwilę Wam powiem, tak? Powiem Wam tak, jest tutaj masa, masa rzeczy do robienia generalnie. Żeby zagłosować, musimy mieć jakieś punkty wpływu, które nam się pokazują tutaj. Widzicie? Głosowania otwarte, punkty wpływu. Ja nie miałam żadnych punktów i totalnie nie wiedziałam, jak mam je zdobyć, ale się okazało, że wystarczy rozmawiać z ludźmi, zapoznawać się z nimi i tak dalej. Możemy też ludzi przekonywać do swoich, do poparcia danego lokalnego jakiegoś tam planu i wtedy też mamy ileś tam punktów wpływu. Żeby zagłosować, potrzebujemy mieć dziesięć punktów, także my już mamy dwanaście. Dorian, o Jezu, Dorian co on robi? Zobaczcie, on już ma szesnaście. Także chodź, ja bym chciała, żebyś ty właśnie zagłosowała i Dorian tak samo, żeby sobie zagłosował. Chodźcie, zagłosujecie, tylko jeszcze sama nie wiem na co, bo y, opcji jest naprawdę dużo i możemy też jakby w ogóle swoje. Czekajcie, jesteśmy teraz Dorianem, dobra. I tak, y, podoba mi się, y, znaczy nie pod... średnio mi się podoba, co twoje to moje, czyli tutaj jakby nie będziemy się przywiązywać do swoich rzeczy, że jakby na zasadzie coś tam, że rowery, to wszystko będzie wspólne, że każdy może skorzystać ze wszystkiego, coś takiego, więc nie wiem, czy to mnie kręci. Podoba mi się to. Nowoczesny rozwój kamieniołomu Grimsa. Ym, I tak, i to jest, że tutaj będą się rozwijać po prostu parki, części mieszkalne, będą, nie wiem, ulepszane, coś takiego, także to jest spoko. Powrót do przeszłości to w ogóle jest jakieś coś dziwnego, nie wiem, nie, nie będę tego komentować. <laughs> Musicie sobie kiedyś sami to zobaczyć, bo jest tu dużo czytania, więc no. Tutaj to jest też fajne, bo Członkowie naszej społeczności będą otrzymywali wpływy za posiadanie działających obiektów służących do wytwarzania energii. Także też jakieś takie, wiecie, wspólne zmiany fajne. Wolna miłość, o co w tym chodziło? Jeśli w naszej społeczności zapanuje wolna miłość, będziemy zyskiwać wpływ za wszelkie romantyczne interakcje, czyli nie wiem, rozumiem, że tu nie będzie żadnej zazdrości, wszyscy będziemy się kochać. <laughs> Wsparcie dla sztuk to też jest spoko. Widzę, że tutaj sim, simowie najwięcej na to głosowali i fajne jest to, że jakby cała społeczność głosuje, wiecie, nie tylko nasze dwa głosy, nie, się liczą, ale wszystko. Także tutaj mm, podnieść na duchu lokalną społeczność, wiecie, gracie, granie na instrumentach i tak dalej. No i tutaj też jakby simowie rozwijający kariery związane z rozrywką będą otrzymywać większe wynagrodzenie. Także to też mnie jakoś tak super nie kręci. No i zielone ogrodnictwo jak najbardziej mnie kręci. Wiecie, chwycić za, sek- za sekator, tutaj będziemy sadzić kwiaty i, i tak dalej. Także to jest fajne, bo to jest właśnie chyba coś, co, co mi się najbardziej podoba, właśnie to ogrodnictwo, albo to, bo naprawdę fajnie jest to opisane. Zdarza ci się wziąć głęboki oddech i pomyśleć, śmierdzi tu starym dywanem. <laughs> Doskonale cię rozumiemy. Także to też jest fajne, wiecie. Podczas gdy reszta świata cieszy się najnowszymi zdobyczami technologii, tutaj ten... Czekajcie, będziemy przy przestarzałych rozwiązaniach zostawać? Co, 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 co? Jeśli otrzymamy dostęp do odpowiednich funduszy, możemy sprawić, że będzie nam się lepiej żyło. Zagłosuj na plan nowoczesny rozwój kamieniołomu, kamieniołomu Grimsa i patrz, jak zmienia się nie tylko sam kamieniołom, ale również park i część mieszkalna. Więc w sumie nie wiem, czy to będzie tak na lepsza zmiana, czy nie. Wiecie co, ja oddam głos na to zielone ogrodnictwo, bo to mi się wydaje naj, najbardziej takie bezpieczne, wiecie o co chodzi, nie? I ty tak samo. Oddaj też na to, bo wydaje mi się, że to tak najbezpieczniej będzie. Także fajnie i możemy teraz właśnie przekonywać też innych, także Dorian tutaj przekonaj mistrzyni wytwarzania, do, przekonaj do zielonego ogrodnictwa. Aha, i jeszcze wiecie co? Zapomniałam o jednej sprawie. No dlaczego mi to umknęło? Boże. Jeszcze <laughs> mamy coś takiego jak dodanie swoich jakichś lokalnych planów działania, także jest tu generalnie tego masa i ojej, masa i hu, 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 i jeszcze więcej. <laughs> e, także no, nie wiem, po prostu może to jeszcze, te zielone inicjatywy, no kurczę, no to też jest fajne, o Boże, nie wiem. Słuchajcie, nie wiem na co głosować, ale na wszystko, co związane z zielenią, myślę, bo tutaj jest, wiecie, dużo Może, a może, o, dodamy coś takiego i możemy też do tego przekonywać, bo to też jest fajne. Pozbieramy sobie punkty i będziemy, no wiecie, ważne, żeby po prostu wszystko było jakby na zielono, nie? Wiecie, o co chodzi. <laughs> W końcu po to gramy, żeby zmieniać świat na lepsze. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Żegnam się z Wami na razie, ponieważ jest tutaj masa rzeczy do odkrywania i ten odcinek trwałby, wiecie, wieczność po prostu. Także też nie ma to sensu. Na dzisiaj sobie zakończymy, a w następnym odcinku ja już może będę bardziej zorientowana co i jak i, i, i porobimy dużo, dużo fajnych rzeczy. Zapowiada się naprawdę ciekawie, także ja się cieszę i póki co nie żałuję, że mam ten dodatek i jestem w stanie go Wam serdecznie polecić. Jeśli interesują Was takie tematy, to jak najbardziej tak, bo myślę, że jest to coś fajnego, coś nowego, czego jeszcze nie było i no, chętnie sobie pogram, także myślę, że Wam też sprawi przyjemność granie tym dodatkiem. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli uważacie, że film jest tego wart, że się Wam podobał. Napiszcie komentarz, co myślicie i tak dalej i jakie macie pomysły ewentualnie co do właśnie Doroty i Doriana, do ich przyszłości. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie, buziaczki Wam przesyłam i miłego dnia. Pa, pa!